To jest Dzień na żywo w TVMN, kolejny punkt w naszym programie przed nami. Michał Jelonek, kłaniam się Państwu i zapraszam, bo przy Skype'ie mój i Państwa gość Grzegorz Kuczyński, ekspert do spraw wschodnich, portal i.pl. Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry.
Parada zwycięstwa w Moskwie była dla Putina zawsze okazją do zaprezentowania militarnej potęgi, ale w tym roku było inaczej, było krótko i skromnie. Zaprezentowano jeden czołg, czołg T-34, zabrakło tej części lotniczej. Co to pokazuje? O czym to świadczy?
No to pokazuje, jaki wpływ tocząca się wojna Rosji z Ukrainą ma na sytuację wewnętrzną w Rosji. Pamiętajmy o tym, czym jest 9 maja dla Rosjan. Jest, zwłaszcza po tych ponad 20 latach rządów Putina, jest największym świętem, podobnie jak to było w Związku Sowieckim, nawet jeszcze większym, bo teraz nie ma święta upamiętniającego rewolucję, tak zwaną rewolucję październikową, więc w sytuacji, kiedy tak ważne wydarzenie odbywa się na tak małą skalę, no to jest cios propagandowy dla Kremla, dla Rosji. Pamiętajmy o tym, że <clears throat> ten propagandowy przekaz przecież jest bardzo ważny w Rosji, w życiu Rosjan. No, tymczasem było mało tego sprzętu wojskowego, było dużo mniej ludzi. No, z dwóch powodów. Po pierwsze, oczywiście to jest konieczność pozostawienia wszystkiego, co się da, co się nadaje, prawie wszystkiego, co się nadaje do walki właśnie na froncie ukraińskim, a po drugie też chyba jakiegoś poczucia zagrożenia w samej Rosji. Trzeba pamiętać o tym, że w ponad 20 miastach w ogóle odwołano obchody 9 maja. No, argumentowano to rosnącym ryzykiem ataków terrorystycznych ze strony Ukrainy. Pamiętajmy, że w ostatnich tygodniach nasiliły się ataki dronów chociażby, ale też innego rodzaju sabotaż w głębi Rosji, nie tylko na Krymie, więc to pamiętajmy też o tym incydencie 3 maja nad Kremlem ze strąceniem dronów. Oczywiście do tej pory nie do końca wiadomo, kto to robił, czy to była tylko prowokacja, czy faktycznie działania ukraińskie, no ale to wszystko wpłynęło na taką atmosferę ogromnej nerwowości, no i miało to oczywiście wpływ na skalę tej defilady, która no, przecież ona trwała mniej więcej dwa razy krócej niż zwykle.
Choć sam Władimir Putin był dosyć długo obecny na Placu Czerwonym 9 maja.
No, musiał być. No, trzeba było jakoś ratować tę uroczystość, chociażby w ten sposób. Wydaje mi się też, że no, zaproszenie, chyba wymuszenie tak naprawdę W przypadku większości z nich zaproszenie tych 7 przywódców państw postsowieckich, no to szczerze powiedziawszy, to z tych 7 przywódców to na pewno dobrowolnie, bo już jest sojusznikiem Rosji w tej wojnie, to by przyjechał tylko Łukaszenka, natomiast no pozostali, ich relacje z Rosją wcale teraz nie są najlepsze, czasami wręcz dość chłodne, jak w przypadku Armenii. No oni jednak przyjechali. Wydaje mi się, że tutaj też gdyby nie stanowisko Pekinu, który ma najwięcej teraz do powiedzenia w Azji Środkowej, to pewnie by nie przyjechali. Natomiast no, trzeba było ratować twarz Władimira Putina, stąd pojawienie się tych prezydentów i premiera Paszyniana.
No właśnie, to pokazuje, że jednak tutaj Władimir Putin na tym polu osiągnął ten sukces wizerunkowy poprzez to przybycie, bo mówiło się wcześniej, że być może tylko prezydent Kirgistanu się na tej defiladzie, na paradzie zwycięstwa pojawi.
Więc
Tymczasem no jednak praktycznie wszyscy przedstawiciele byłych republik radzieckich się w Moskwie pojawili.
no tak, no zabrakło tylko przedstawicieli tych republik, które są mocno skonfliktowane z Moskwą albo prowadzą wojnę z nią, jak Ukraina, i zabrakło też Azerbejdżanu, który się dystansuje od dawna tutaj, jeśli chodzi o Rosję, więc nie było Mołdawii, nie było Ukrainy, Gruzji i Azerbejdżanu. Ale faktycznie no, przyjazd tych wszystkich przywódców, i to też tak naprawdę okazało się w ostatniej chwili, no to jest chyba jedyna rzecz, którą Władimir Putin mógł się pochwalić wczoraj na Placu Czerwonym. Zresztą to wywołało też ostre reakcje Kijowa, pojawienie się tych przywódców w Moskwie. Kijów bardzo ostro skrytykował ich za ten przyjazd, za firmowanie tej agresji rosyjskiej na Ukrainę, tak naprawdę tą obecnością na Placu Czerwonym. No ale i tak najważniejsze było to, co można było zobaczyć. Nie ci ludzie, którzy siedzieli na trybunie honorowej, ale ten sprzęt i ci żołnierze wojskowi, którzy maszerowali przez Plac Czerwony.
To prawda, natomiast może trzeba postawić tezę, że Władimir Putin gra pewnym schematem, że ta liczba wojsk czy pojazdów, które się pojawiły na Placu Czerwonym, była tak skromna, bo Putin stosuje w swojej propagandzie przekaz: jesteśmy tak biedni, bo to całe NATO walczy dzisiaj z Rosją.
No, nie wydaje mi się, żeby taki przekaz mógł trafiać do Rosjan. No bo wystawienie jednego czołgu, i to jeszcze muzealnego tak naprawdę, właściwie brak ciężkiej broni, brak tej części powietrznej defilady. Wydaje mi się, że jeśli o tym braku powietrznej części defiladu mówimy, to wynikało ze względów bezpieczeństwa, ponieważ no, Rosjanie obawiają się dronów, ataków powietrznych nad Moskwą, stąd no, to niebo jest w pewnym sensie zamknięte i nie było tych samolotów, bo pamiętajmy o tym, że akurat w przypadku no, tego komponentu powietrznego to ta wojna z Ukrainą aż tak mocno sił rosyjskich nie przetrzebiła, więc to raczej to był ten powód.
Moim zdaniem to jednak jest, oczywiście no, Rosjanie, jeśli mówimy o tym T-34 i o tym, że tak niewiele było tego wojska, to można by raczej sądzić, że Rosjanie, Putin to będzie chciał ten przekaz ubrać w taki sposób, że nawiązujemy do historii, więc no nie będziemy wystawiać nowoczesnej broni. No sęk w tym, że w tym jego przemówieniu więcej było o wojnie z Ukrainą, o konfrontacji z NATO, które porównał do nazistów z czasów II wojny światowej, do Niemców, niż właśnie tej historii sprzed dekad. Więc no generalnie tak uważam, że to jest porażka Putina i gdyby mógł, to na pewno te czołgi i ten sprzęt ciężki by się pojawił na Placu Czerwonym. Ja przypomnę, że rok temu, a przecież wojna już trwała, no było zdecydowanie więcej ciężkiego sprzętu na Placu Czerwonym, a 2 lata wcześniej było go 4 razy więcej. No jeszcze dodajmy do tego liczbę żołnierzy, którzy brali udział w tej defiladzie. Też była najniższa od wielu, wielu lat, a niektórych jednostek, które tradycyjnie brały udział w defiladzie 9 maja, w ogóle nie było, chociażby pancernej dywizji kantemirowskiej, która tak się składa, że na jesieni ubiegłego roku właśnie no, znalazła się na trasie kontrofensywy ukraińskiej w obwodzie charkowskim, no i została bardzo mocno przetrzebiona.
Zabrakło tych najnowszej produkcji sprzętu wojskowego. Mam tutaj na myśli czołg Armata. On nie pojawił się na Placu Czerwonym. Ukraińcy utrzymują, że tego pojazdu nie widać również na froncie walk w wojnie na Ukrainie. To pytanie, czy można pokusić się o taką tezę, że ten czołg jest jedynie prototypem, a nie produkcją seryjną dzisiaj w Moskwie czy w Rosji.
No zdecydowanie. Należy pamiętać o tym, że te problemy z T-14 armatą, no one trwają właściwie od samego początku, kiedy zaprojektowano ten czołg i próbowano go produkować. Więc to nawet nie jest kwestia wojny z Ukrainą, ale problemów rosyjskiej zbrojeniówki. Więc tutaj faktycznie generalnie ta armata to jest, nie wiem, no, to jest jakaś mityczna tak naprawdę broń, która nawet jeśli są jakieś jej pojedyncze sztuki gdzieś tam na zapleczu frontu, to tak naprawdę ona nie ma żadnego znaczenia dla przebiegu walki. No, Rosjanie opierają się jednak na tych starszych czołgach.
Kiedy spojrzymy sobie na dzisiaj, na obecną sytuację na froncie i na brak zrealizowania tego planu Władimira Putina, czyli szybkiego zajęcia Ukrainy, no wiemy, że ten plan się nie ziścił, nie ziścił się też kolejne jego warianty. Czy w pana ocenie Rosjanie wierzą w sens tej wojny, no czy jak mówi sama propaganda Kremla, operacji specjalnej? Jakie dzisiaj jest nastawienie Rosjan do tego konfliktu?
Czy oczywiście zdecydowana większość Rosjan nadal popiera wojnę z Ukrainą, popiera Władimira Putina? No dlatego, że większość z nich uważa, że tak naprawdę to jest wojna obronna, że w ten sposób na polach Ukrainy Rosja broni się przed wrażym Zachodem, przed imperializmem amerykańskim, przed NATO, więc no to poparcie ciągle jest i tak naprawdę no, nie widać na razie przesłanek, że coś się w tej kwestii zmieni. Jeśli chodzi o gospodarkę, to nadal Rosja sobie jakoś w miarę radzi, przynajmniej jeśli chodzi o poziom takich życia zwykłych obywateli. No być może jakieś kolejne fale mobilizacji mogłyby wpłynąć na stanowisko Rosjan lub jakieś no, spektakularne klęski na froncie. Natomiast na razie niczego takiego nie ma, więc tak naprawdę po przeszło roku tej wojny to poparcie nadal się utrzymuje, a nie wykluczam, że w niektórych grupach społecznych nawet mogło wzrosnąć. No pamiętajmy o tym, że generalnie Rosja, całe państwo rosyjskie, gospodarka rosyjska przestawiły się na tryby wojenne. Przecież pamiętamy, jak wyglądał Związek Sowiecki tuż przed inwazją niemiecką w 1941 roku, kiedy Niemcy wjeżdżając na tereny sowieckie w wielu miejscach byli po prostu witani kwiatami, bo ci ludzie byli zmęczeni stalinowskim terrorem, liczyli na zmianę na lepsze. Natomiast no, Stalinowi udało się propagandowo to obrócić w zupełnie drugą stronę i wydaje mi się, że ten ponad rok wojna, zwłaszcza te działania propagandowe w samej Rosji, one też mają wpływ na rosyjskie umysły i raczej umacniają większość Rosjan w przekonaniu, że ta wojna jest sprawiedliwa, że ta wojna jest słuszna, bo to jest wojna obronna.
To moje pytanie wobec tego, bo pan mówi, gospodarczo Rosja jakoś sobie radzi. To co byłoby tym uderzeniem, które by zmieniło ten obraz? Co byłoby tym uderzeniem ekonomicznym w Federację Rosyjską, żeby rzeczywiście Kreml zaczął odczuwać skutki sankcji, które są nakładane, te kolejne pakiety przygotowane przez Unię Europejską?
Ale pamiętajmy o tym, że Rosjanie się dostosowują do tych sankcji. No, przykład sankcji, skoro pan redaktor pyta, co najmocniej by uderzyło w Rosję, no to oczywiście poważny cios w eksport ropy i gazu. No i temu miały służyć sankcje unijne. Problem w tym, że po pierwsze, one zaczęły na taką dużą skalę poważną wchodzić dopiero pod koniec ubiegłego roku, więc wiele miesięcy po wybuchu wojny. No, po drugie, Rosjanie znaleźli sposób, żeby je obchodzić, więc na przykład ropa jest sprzedawana chociażby do Indii w ogromnych ilościach. Później się okazuje, że z Indii ropa, paliwa trafiają do Europy i jest bardzo duży wzrost. Wiemy o tym, że ropa jest przeładowywana z rosyjskich tankowców na inne tankowce i sprzedawana później jako ropa nierosyjska albo mieszana z ropą nierosyjską. No i bardzo ważna jest rola Chin jednak. No, gdyby nie Chiny i to, że one przyjmują dużą część surowców rosyjskich, zwłaszcza tutaj mówię o gazie czy o ropie takiej pompowanej rurociągami, no to te problemy rosyjskie byłyby dużo głębsze. I tak wiemy, że Rosja zmniejsza wydobycie węglowodorów, co wynika oczywiście z tego, że ten eksport się mimo wszystko kurczy, ale jednak to nie jest ten cios, którego można było oczekiwać. Tutaj Rosjanie potrafią z tej sprzedaży ropy i gazu duże pieniądze zarobić, a te pieniądze są oczywiście podstawą funkcjonowania gospodarki.
No i to jest oczywiście problem, z którym się dzisiaj świat Zachodu musi mierzyć oczywiście, żeby w jakiś sposób wymusić maksymalnie skrócenie tego czasu do zakończenia konfliktu. Oczywiście. Dobrze, to zapytam jeszcze o kwestię 9 maja, bo na wojsku rosyjskim z pewnością ciążyła ta presja jakiegoś sukcesu, którym Władimir Putin mógłby się pochwalić. Wieści z frontu na to oczywiście nie pozwoliły. W pana ocenie, co dzisiaj jest takim najważniejszym punktem tych walk na froncie?
Trudno wskazać taki jeden punkt. Tak naprawdę możemy raczej mówić, gdybym miał wskazać, co jest teraz najistotniejsze, no to jednak ruchy wojsk rosyjskich, dowództwa rosyjskiego, przygotowania na ten ciągle spodziewaną ukraińską ofensywę. Zresztą widzimy ewakuację chociażby z terenów obwodu zaporowskiego. I z tym się wiąże też, i to jest istotne, no jednak te różnice zdań, kłótnie między Kadyrowem, Prigożynem, Szojgu, to niewątpliwie no, raczej negatywnie wpływa na kierowanie całością wojsk rosyjskich na ukraińskim froncie. Więc no, tak naprawdę co będzie teraz najistotniejszym punktem, tak geograficznie, no to będzie to miejsce, gdzie pójdzie ukraińskie kontruderzenie, natomiast tego uderzenia ciągle nie ma, to się przesuwa w czasie. Nawet niektórzy zaczynają mówić, że w ogóle takiej dużej kontrofensywy nie będzie. No, zobaczymy, przekonamy się.
Ale to brak tej dużej kontrofensywy, dużego uderzenia byłby korzystny dla Federacji Rosyjskiej, jak rozumiem.
Dla Rosji oczywiście tak, bo Rosja teraz no, gra na czas. Natomiast boi się tego dużego uderzenia ukraińskiego, bo to uderzenie mogłoby no, przynieść poważne zmiany na linii frontu i sprawić, że Rosja straci bardzo duże tereny. No, czarny scenariusz to jest odcięcie Krymu od okupowanego Donbasu i od południowej Rosji. Jeszcze czarniejszy no to jest nawet zajęcie Krymu, co no w tym momencie wydaje się chyba jednak poza zasięgiem ukraińskim. Natomiast no niewątpliwie są te obawy na Kremlu, że wróci ten impet odzyskiwania przez Ukraińców zajętych, straconych wcześniej ziem, czyli ten impet kontrofensyw z jesieni ubiegłego roku.
To postawimy przecinek w tym temacie. Bardzo dziękuję. Grzegorz Kuczyński był razem z nami. Państwa zapraszam już za chwilę. Generał Dariusz Wroński będzie moim kolejnym gościem.
Dziękuję.
Trwa Dzień na żywo w TVMN.
Zwierzaki są naszą rodziną. Od 30 lat gotujemy dla nich zdrowo i pysznie. Naturalnie polskie produkty, tradycja, wiedza, doświadczenie i miłość ludzi, którzy tworzą tę wspólną historię. Oto przepis na znakomite jedzenie dla Twojego pupila. Pupilkarma.pl. Kabat Tire. Polski producent z Wielkopolski poleca rolnikom wysokiej jakości, wytrzymałe, trwałe, bezpieczne polskie opony i dętki. Kabat Tire. Polska marka.
Firma handlowa Rafał Karp to partner polskich rolników zapewniający optymalne ceny i pełną obsługę skupu oraz sprzedaży zboża.
Gibar. Rodzinna firma z tradycjami. Producent wyśmienitej śliwki luksusowej oraz aksamitnego pysznego mleczka. Bogaty asortyment. Od cukierków przez bakalie w czekoladzie. A teraz także nowość. Jelly. Żelki na bazie soków owocowych w czekoladzie z posypką. Niech cię porwie różnorodna konsystencja truskawki i pomarańczy w niecodziennym wydaniu. Kupuj polskie. Tylko od firmy Gibar.